Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. I dzisiaj postanowiłam sobie upiększyć twarz, używając maseczki. I kupiłam dwie maseczki od doktora Jarta, tudzież doktor Jart. Nie wiem, czy to jest doktor Jart albo Jart, ale widziałam te maseczki i tak mnie bardzo interesuje, szczególnie ta. Taka w sumie przerażająca jest. Takie jakby dziecko. Niemowlak przerażający. I takie sobie te maseczki kupiłam i widziałam je też w Sephorze, że są. Także zobaczymy. To jest ta pielęgnacja koreańska i obydwie są żelowe. Ale powiem Wam, że ta mnie bardziej ciekawi, bo ma taką ampułkę jeszcze. I nie wiem, jest taka straszna. Wypróbuję tą jako pierwszą. A ta jest taka. Także mam takie dwie, ale tą będę próbować, bo mnie intryguje. Najpierw będziemy używać ampułki. Tu jest ta ampułka, a maseczka w środku jest taka. O. Mam tutaj folię, bo miałam tatuaż dokończony, także możecie widzieć trochę opuchnięte i zobaczcie, jak to spuchło. Opuchnięta ręka w folii, bo nowy tatuaż jest kończony, ale opowiem później. Dobra. Bardzo delikatny zapach, także tu jest trochę tego, taki krem. To jest taki krem, zaraz zobaczymy. Wezmę stąd. Witam. Dzień dobry. Oj, to ma być na suchą skórę, Edgar. Powiedziałabym, że ma to taką żelową konsystencję, ten krem. Taki żel. Jesteś zainteresowany, tak? Interesuje cię to. Bardzo dobrze. Powiem wam, że jeżeli chodzi o ten krem, tutaj w środku jeszcze dużo zostało, a to, co zużyłam, było tylko na tej pokrywce takiej i to chyba nawet wystarczy, także dosyć taki wydajny ten krem jest. To teraz otworzymy tą maskę. Okay. Ten sam zapach, taki bardzo delikatny, powiedziałabym, że trochę jakby owocowy, jakieś takie truskawki? Nie wiem, nie, to chyba nie truskawki. A, w dwóch częściach jest ta maska, to czekajcie, to jest na oczy. A nie, to są usta. Okej, uwaga. O, ale fajnie przylega. O, to mi się podoba. Fajnie przylega, bo te takie w płachcie to one zawsze gdzieś tam odpadają i się odklejają, a to przylega.
O. Ale jest napisane, żeby nie zakładać dolnej i górnej maski jedną na drugą, żeby one nie zachodziły na siebie, ale jest to, o Boże, jest to fizycznie niemożliwe, żeby one nie zachodziły na siebie, bo strasznie wysoko to idzie, także będą zachodziły niestety, no. Najwyżej mi wypali tą część. Takie, nie wiem, jak druga skóra, bardzo delikatne, bardzo takie, o mój Boże, ale fajne w dotyku. Naprawdę, jakie miłe. Czekajcie, ile czasu? 30-40 minut. To jest po prostu 40 minut. Zanudzić się można. Ale w dotyku jest naprawdę takie miłe. O Boże, szkoda, że nie możecie dotknąć tego. Aż dziurę w tym. Dziura na nozdrza. Zrobiłam dziurę w masce. Dobra, to teraz skoro tak czekamy na działanie tej maski od doktora Jarta, tudzież Jarta, to wam powiem, w zeszłym tygodniu, tak, to było w zeszłym tygodniu, poszłam z Renatą, moją instruktorką jazdy oraz dwiema innymi dziewczynami, Polkami, poszłyśmy na koncert Bednarka.
You know that we have to keep on trying, yeah. You know that we have to keep on and keep on and everything. You know that we have to keep on trying, yeah. You know that we have to keep on and keep on and keep on trying. Świat mówi zatrzymaj się, ty próbuj dalej. Keep on trying. Co by nie było, do każdego celu wytrwale. Keep on trying. Świat mówi zatrzymaj się, ty próbuj dalej. Keep on trying. Świat to buty przyzwyczajeń w górę. You know how we have to keep on trying, yeah. You know how we have to keep going on, keep going on everything. You know how we have to keep on trying, yeah. You know how we have to keep going on, keep going on, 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 on.
Ja Bednarka w ogóle nie znam. Naprawdę nie znam żadnych jego piosenek, ale wiem, że jest popularny. Powiem wam, że mimo tego, że nie znam żadnych piosenek Bednarka, oprócz jednej przeróbki Grechuty, Dni, których nie znamy, to nic kompletnie nie znam, ale zrobił chłopak taki show, że naprawdę mi się to podobało. Podobał mi się Bednarek. A bardzo ważna rzecz to właśnie tatuaż. Byłam go kończyć wczoraj. Wczoraj byłam go kończyć, zajęło to znowu bite 7 godzin, tam siedziałam, byłam tam 8 godzin, z czego 7 godzin to było, wiecie, bite kolorowanie, bo już teraz było tylko kolorowanie. I byłam wykończona, ale zostało to skończone i dzisiaj nie będę wam nic pokazywać, bo jest, wiecie, całe posmarowane kremem, całe w folii, ale no już po nadgarstku możecie zobaczyć, jakie to jest spuchnięte i cały czas wczoraj to mnie aż cała ręka bolała i dzisiaj jeszcze jak tak dotykam, to jest gorące. No i tak mój organizm nie jest pocieszony z tego. Straszna jest ta maska, trochę jakby w bandażach po jakiejś operacji. Takiej, że wiecie, nie widać twarzy. O nie, urwało się. O nie. Urwana maska. Tak myślę, że skoro mam jeszcze czas i tutaj taką przestrzeń na usta, to mogę zrobić sobie maseczkę na usta z Sephory. Spróbujmy. <laughs> Dzień piękna. Okej. Okay. Och. Serio? Wygląda jak zużyty kondom. Upiększanie się. To teraz Carreras. <laughs> Czas nadszedł. Jakie piękne usta od razu. No rewelacja, zobaczcie, piękne. Okay. Ale <laughs> fajne.
Zobacz, czy widzisz różnicę w mamie? Nie. A czy ja widzę? Jest gładka. Zostaw to. Skóra jest gładka, jest na pewno nawilżona. To bym powiedziała, że skóra jest bardzo nawilżona. Miła. I okej. Także nie, no fajne. Fajny taki jest proces cały, bo tak najpierw ta ampułka tutaj, żeby nawilżyć, a potem nakładamy to. I to jest takie miłe w dotyku, no niesamowicie wspaniałe w dotyku, także dla samej tej w ogóle takie wypukłe jest, to nie widać tu, ale lekko wypukłe jest, jak się dotyka. To tak. Takie miłe doświadczenie jest na skórze, naprawdę mi się to podoba, tak, tak. Także nie, no jak ktoś chce sobie się tak zabawić i zrobić taką maskę, to niech zrobi, bo naprawdę jest bardzo nawilżona skóra. Czuję to nawilżenie i taka jest, nie wiem, tak jakby od środka trochę pulsowała. Nie wiem, jak to określić. Także tak rzeczywiście coś to robiło chyba, bo takie jeszcze do tej pory takie, to nie jest uczucie ciepła, ale takiego pulsowania, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale fajne jest. Także doktor Jart, doktor Jart z przerażającą buźką jest fajny. Także mogę polecić. Zróbcie sobie. W Sephorze są. No i tyle. Tyle, co tam jeszcze będę wam mówić. Nic się nie dzieje. Także razem z Walterem, chodź Walter, o, razem z Walterem życzymy wam wszystkiego dobrego na nadchodzący tydzień. Pozdrawiamy was serdecznie, przesyłamy buziaki, całusy. O, tak. Czy dobre jest po maseczce? On oceni smak. Jak to smakuje? Dobra maseczka? Dobra? Tak? Mój Boże, smakuje mu. Śmierdzi. Pa! Pa, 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 pa. No, pożegnałeś się, tak? Taki inteligentny piesek to jest.